Cześć kochani, witajcie w naszej re relacji z serwera. Jest ze mną dzisiaj Lidia.
Dzień dobry. Cześć.
Tak, i chciałyśmy wam pokazać, co się dzieje na serwerze, na którym gramy. I od razu mówimy, nie, nie będziecie mieli do niego dostępu, tak, jest whitelista, nie, nie podamy wam I P, nie, nie zaprosimy was. Dobra.
<laughs> Jak szybko. No, nie, nie gramy oczywiście same, gra z nami parę osób, parę naszych znajo- paru naszych znajomych. No i tak w sumie chyba, chyba w sumie, znaczy wiesz co, nie, wolałabym nie zaczynać od mojego domku, bo jeszcze musiałybyśmy do podziemi zejść.
Aha, to może zaczniemy tam, od Kuby.
No tak, tu jest Komi, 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 Komi.
Komi? Komi ostatnio został strollowany bardzo dość mocno.
I zaraz... Tak, ale to zaraz wyjaśnimy, tylko pójdziemy tu do jego domku.
<laughs>
Ma dosyć specyficzny domek.
Tak, na początku to był dirty piasek i no z Lidią bardzo się uśmiałyśmy, ale cii.
<laughs>
Tak, to jest domek Komiego, on mieszka, to jest łąka chyba, polana.
Tak, i mieszka za liś, liśćmi, wodą, kratami, szkłem i no nie, tak, ta na górze ma szkło chyba.
Szkłem? A, na górze ma szkło. I tu ma jakiś pseudomagazyn.
A tu ma zejście do swojej zajebistej kopalni, rozumiecie? Tak piękne wejście.
Gdzie ty tam zeszłaś? Aha, tu.
No tu w tą dziurkę weszło.
A, no tam. Tam jest kopalnia, tam jest kanion w ogóle.
Który ja znalazłam i dalej ja znalazłam opuszczoną.
Tak, ale tutaj, Lidia, ty zapomniałaś o tym, tutaj jest jeszcze zejście jedno. Chodź tutaj.
A, zobacz.
Ja je ostatnio odkryłam.
Tak, znalazłyśmy wejście do ukrytego Komiego.
Tak, i tu jest... A da się te w ogóle skrzynki otworzyć? A da się.
Tak, pod glowstone'em się da.
No i tu jest jego chyba jakiś magazyn.
Ma je... Tak. Ej, wie, wiemy skąd kraść jak coś.
Tak.
<laughs>
Chociaż my wszystko mamy, więc zazwyczaj wszyscy kradną od nas.
No. Albo z naszej farmy.
Tak. Bo my mamy dużo farm.
Wrócimy na most. Ten most, że według mnie jest trochę za duży, czy za wysoki.
Znaczy, nie pasuje do infrastruktury naszej krainy.
No. Tam jak już widzimy w, w, w tym, w tle jest Trollface, który był częścią tego większego Trollface'a, którego widzicie tam.
Tak. No tam, no dokładnie. Od razu mówię, ja nie brałam w tym udziału.
Tam. Znaczy, staramy się grać tutaj, znaczy staramy się, gramy na, na, na survivalu, o tyle, że jak trolujemy, to bez cheatów właśnie, tylko że jak trolujemy, no to, no to wtedy się kończy granie fair.
Bez cheatów ani nic. Ale to zazwyczaj i tak ten troll, chyba że no mówię, tak jak villagersów, to wtedy no nie idzie ich stworzyć normalnie. Ale tak to zazwyczaj, nawet jak trollujemy, to nie cheatujemy, bo zazwyczaj mamy tyle tych rzeczy potrzebnych, że nie musimy.
No. I tu na, na miejscu tej, tej farmy marihuany
<laughs>
były, tu, tu, tu zrobiliśmy las wtedy.
Tak, i to była łąka pełno drzew, owieczki, te pawie różowe.
Las, las. No. No, ja nawet mam jeszcze filmik chyba na YouTubie, to także mogę go udostępnić, mogę go udostępnić jak coś, co tu się znajdowało przed tą farmą.
Tak, jest relacja. Tak, i tam jest piękny troll face.
To jest Trollface nawet i drzewa jedno na, na drugim.
I drzewa. <laughs> Tak.
No i to chyba wszystko z, z, z farmy, z farmy marihuany.
Homiego. A farma marihuany była po to, bo sześć tysięcy kratek stąd odkryliśmy wioskę. I w tej wiosce był koleś, który sprzedawał emeraldy za zboże.
<laughs> Dokładnie. I butelki
I Kuba stwierdził, że on zrobi wielkie zboże i on będzie kupował te emeraldy. Ale okazało się, że villagersi się wyczerpują ze swoich towarów i ja kupiłam osiem i już nie ma ich więcej.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> I to by było na tyle.
O, właśnie ktoś do mnie napisał na Skype'ie. Tak!
Jej!
Jej, dobra, no to co? Idziemy teraz, no w sumie chyba już po kolei, bo nie będziemy tak odskakiwać, też pójdziemy do mnie.
No. Tak.
Ten domek, ten ładny domek, ten prześliczny domek, proszę Państwa, jest mój.
Idziemy. Tak. Tu mieszka Lidia.
O, ta, ta moja skromność.
Ja jej tutaj zawsze tą trzcinę kradłam i potem mnie... A w ogóle ile tutaj powybuchało creepersów, bo ogólnie domek Szarlosi to jest miejsce wszystkich spotkań. Bo y, ona pierwsza założyła teleport do Netheru.
<laughs>
A i tak się na serwerze budży, że jaki, w jakikolwiek się wejdzie portal dość blisko, na przykład tysiąc kratek wokół, to się wychodzi tutaj.
Tak, i mój port... Wszyscy wychodzą u mnie w domu. Tu są moje kotki, tak ogólnie.
Tak.
I to jest moja sypialnia.
Tak. Gdzie ja też na początku pomieszkiwałam.
Taka ekskluzyw. No, bo Helfy była bezdomna, nie miała łóżka i miała...
Tak, ja wybudowałam dom chyba jako ostatnia.
No. A tak to buszowała po jaskiniach.
<laughs> Tak.
No i tu, tu generalnie, a tu, tu jeszcze mam mój syp śmieci.
Tak, którym ja już wcześniej chciałam, żeby zamknąć pod sobą, tak fajnie po tym skakać, ale potem stwierdziłam, nope, skąpię się w lawie, więc to nie jest dobry pomysł. I tu jest miejsce, gdzie ja zawsze sobie siedzę. Jak Lidia coś tutaj robi i ja chcę ją tak sobie dotrzymać towarzystwa, to ja tutaj zawsze sobie siedzę.
Tak, przy stoliku. Tu jeszcze mój piesek siedział, ale gdzieś moje psy wywiało w ogóle, nie ma ich.
Tak. Tak, to się chyba zabił. I tutaj jest enchanting.
Zabił? Kto zabił moje psy, Helfy?
Nie wiem, to nie byłam ja.
No, no, idziemy dalej, tu niżej jest mój magazyn, który był powiększany parokrotnie już.
Tak. Trzy razy był powiększany.
Tak chyba na początku był tylko dotąd, później powiększałem o jedną skrzynkę, później jeszcze o jedną i później jeszcze o jedną.
Tak, i tutaj jak widzicie, uwaga, uwaga, bo to jest y, ciekawa historia. Każda tabliczka ma i moby i wyrzutki, węgiel i przepalanie, drewno i oświetlenie. I była też taka sytuacja, że Lidia nie wiedziała, co ma wpisać, węgiel i co. To jej zaproponowałam, żeby wpisała węgiel i coal. To powiedziała, że nie, że to jest głupie. Tak samo proponowałam jej, żeby wpisała czerwony proszek i redstone, to nie chciała. I smutno.
No, no bo, no, no, no bo nie, no. No bo nie. Chociaż nadal, bo jest na przykład drewno brzozowe, no to mam brzoza i drewno. Jest, nie wiem, dębowe czy świerkowe, no i jest świerk i drewno. A jak zrobić to z tropikalnym? Napisałam tropiki i drewno, chociaż to wydaje się be-, bezwzględnie głupie.
Trzeba napisać dżungla.
Nie, dżunglę rzeczywiście mam.
A w ogóle pokażę wam, ile Lidia ma diamentów.
Bo kopię kilofkiem ze szczęściem.
W ogóle my, my z Szarlosią jesteśmy osobami, które są posiadaczami największej liczby diamentów.
I mam...
Z tego względu, że my zawsze dużo kopiemy i mamy kilofy ze szczęściem, więc jest ruda sześciu diamentów, to nam wypada osiemnaście po prostu.
Tak. No i, i to tak to się kończy. No.
Tak, i dlatego
I na początku to podziemie, te, te, teraz tymi schodami, którymi idziemy w dół, na początku
było randomowo wykopane w ogóle gdzieś w pustyni.
w tą stronę nic nie było wtedy jeszcze, a powstał tylko w tą stronę do portalu naszego netheru.
Tak. Tak, i tu tam wszyscy wchodzą, ale to no, chyba nie będziemy wchodzić, bo się zladży wszystko, co?
Nie, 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 nie będziemy wchodzić.
Zresztą i tak nie ma nic pobudowane, tam, tam nic nie ma w sumie.
No.
Tak, i tu...
Czy to na, nasza kanciapka. Tu idziemy w dół.
I uwaga, ale jeszcze powiem wam, dlaczego tutaj są te, te, te półpłytki i ym, ten glowstone, <laughs> bo kiedyś z Liczbą coś tam budowałyśmy sobie i potrzebowałyśmy drewna. No i po co lecieć daleko, jak tutaj jest drewno, nie? No to sobie podeszłyśmy, wykopałyśmy i poszłyśmy. I z braku laku zalepiłyśmy półpłytkami, no i tak zostały już wejścia.
A taki ładny wygląda. No tak.
No, tak ładnie.
I tu kopaliśmy korytarz w przód. W przód.
E, korytarz.
Tam, tam na razie, a tam na razie powstała moja farma podziemna.
Tak? Aha.
Ale ta, tam nie będziemy lecieć, bo tam jest daleko strasznie. Tutaj prowadzą tory do domku Dawida, który był bardzo, bardzo daleko, ale on się zresztą przeprowadził później bliżej już nas.
Tak. To było ile kratek? Tysiąc chyba, nie?
Tak, tysiąc kratek chyba.
Tysiąc kratek tam kopałyśmy. Ale ile diamentów było?
No, a, no, a tu coś około chyba tylko siedemset kratek już mniej. W każdym razie do Amestisa mamy tam tunel.
Tak. I jeszcze po drodze koło mnie to przechodzi, ale to ja, do mnie chodzi się inaczej.
No, do, do, do Helfy mam, mamy inną.
Nie idziemy do twojej farmy automatycznej?
No możemy w sumie pójść, ale tam to, tam to nie ma nic takiego ciekawego. To nie wiem.
To, to nie idziemy, jak mówisz, że nie ma nic ciekawego.
Znaczy no tam jest tylko farma, no.
No, no to tam jest farma au-, automatyczna.
Praktycznie, praktycznie identyczna jak twoja podziemna, więc...
Aha, no.
Znaczy ja mam dziwne, wiesz, wiecie, robienie, dziwne hobby robienia farm wszędzie i, i gdzie mogę.
No.
Tam jakaś randomowa pochodnia stoi, nie wiem.
O, tu jest, tu jest farma, no właśnie.
To jest moja farma, która powstała pod ziemią.
Tak.
Nie jest automatyczna, no ale wszystko, co, co, co potrzebne, to na niej jest. Proszę.
I my bardzo lubimy ziemniaki, bo się za nie expa dostaje dużo.
Dokładnie. A tu są nasze czerwone krówki.
Jezu! I
Sprowadzane z siedem tysięcy, nie, jedenaście tysięcy kratek, dziewięć, dziewięć?
dziewięć. Dziewięć tysięcy, bo widzę, mam checkpoint na grzybnie.
A, dziewięć tysięcy kratek strony był, był z naszym biom grzybowym. Przeprowadziliśmy te krówki do piekła.
I piekłem tutaj.
Piekłem tysiąc kratek do tego portalu, którym, żeby można było wyjść tym. I tym portalem dopiero tutaj.
Tak, więc, ale powiem wam, że to było naprawdę bardzo zabawne, bo było, yy, robiliśmy to w trójkę. Tak, na początku szła Szarlosia z Kubą i oni kopali tunel i wszystko osłaniali, żeby te gasty nas nie dosięgnęły. Ja za to prowadziłam te krówki i to było tak, idę z nimi, idę, idę, zatrzymuję się, oni kopią dalej, więc to było bardzo monotonne.
No.
Ale ro- są rozmrożone tutaj, więc wszystko ślicznie. I nawet mają tam swoją grzybnię na dole.
No.
Dobra, dalej.
Dobra, idziemy dalej. Tu, aha, tu powstał tam, tam, ten moja wielka, wielkie coś.
Wielka dziura.
Wielka dziura. Ja w zasadzie to jeszcze nie wiem, co ja mam tu zrobić. Tu bardzo... O, tu te liany się zjarały chyba, bo tu kładłam ja liany wcześniej.
Tak?
One, one musiały się zjarać, albo ktoś mi je podjebał, no nie wiem.
Ktoś, ja obstawiam to drugie.
<laughs> No, ale męczące dla mnie jest to, że tu się łączy pustynia, tak jak widzicie na minimapce, pustynia z zwykłym biomem i liany są takie żółte i w pewnym momencie robią się takie zieloniutkie.
Tak, i tu są w ogóle magiczne przejścia, które nie wiadomo gdzie prowadzą, ale chyba do tego pójdziemy, co?
Tak. Tu, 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 tu przejście się kończy, tak, możemy pójść, a tam jest taki, powiedzmy, można powiedzieć, domek.
Czarny pokój!
Taki no mi, mini domek podziemny. Y, tutaj nie kopałam tego wszystkiego obsydianu, on tutaj był, bo tutaj była lawa, po prostu ta lawa została zlana i ten obsydian tak został.
Ja zawsze mówiłam, że ona jest szalona i kopała obsydian.
No tu jednak musiałam kopać trochę obsydianu, trochę. No a tu z pozostałości lawy wylałam jakoś tak randomowo. A ileś razy zburniłam przy tym. Mm.
Zburniłam, no. To jest zawsze smutne. Coś tam try to swim in lava.
Tak. No i chyba idziemy stąd na razie.
Tak.
Tu jedyny dekoracja drzewka.
Idziemy. <laughs> Tak. I to było, o, mam przy sobie takie, to takie posadzę.
<laughs>
I to by było na tyle.
No i a w tym pokoju to nie wiem, co mam zrobić. Po, powstały kolumny i to chyba wszystko, co,
I na razie wena się urwała.
no, co tak naprawdę będzie. No i możemy stąd wyjść.
Wy- wyjdźmy stąd.
Mm, idziemy dalej i dalej, a dalej będzie pokoik moich kotów. Tu jakaś randomowa pochodnia. Nie wiem, kto mi ją tu... A, bo tu ciemno jest trochę.
Ciemno, ja ci ją pewnie tutaj postawiłam.
No to muszę oświetlić glowstone'em później.
No. Tak, tu są koty. I tu jest zawsze głośno.
To są...
I ja tutaj sobie wcześniej parkurzyłam, ale zostałam brutalnie wyrzucona.
<laughs> Bo mi spychałaś koty.
Tak.
A to są ich siedziska. Nie, na, nie nadałam im imion niestety.
Taki lampki. No.
A to był jeden taki malutki, bo taki słodziutki i urósł, i urósł dupkę, no.
No. Dobra, to my stąd już zostawimy koty w spokoju.
No, dobranoc, kotki.
I dalej tutaj jest magiczny zakrętas.
Bo tutaj to coś mi nie wyszło z tunelem i to dlatego tak.
No i tutaj jest nasz, nasza łekspiarka.
Eksperka. O! Coś tu się...
O, co tu się stało? Ej, kto to przerobił?
Nie wiem, ale coś tu...
Aha, że niby tutaj się staje i ten.
What the fuck? What the fuck? Czemu tam z góry jeszcze zlatują kostki? Ej, ktoś, ktoś tu grzeba w mojej ekspiarce.
No.
I to tak ostro.
I ogólnie jak widzicie, ekspiarka działa, tylko ktoś nam tutaj nam pozmieniał.
Znaczy, bo generalnie ekspiarka była tutaj jedna, co do, co do właśnie tych, ty, tych zombiaczków tylko.
Ogólnie...
I tutaj na górze, na górze tu ekspiło się kostki, które teraz ktoś tam, nie wiem jak, ale zabudował, nie wiem po co.
I na górę.
Tu jeszcze respiły się yy, creepery, dlatego jest ten obsydian tutaj, żeby to nie wybuchało za każdym razem. Nie, nie wiem, coś tak...
I, i ogólnie ekspiarka była na dwie osoby. I dwie osoby mogły stać i sobie ekspić non-stop praktycznie.
No ty... A teraz ktoś tu mi tu grzebał. Ja się doję, kto mi tu, kto mi tu grzebał.
E, chyba ktoś chciał nas trollować.
Chociaż nie, chociaż nie, chociaż Kuba się chyba pytał, czy, czy tą ekspiarkę ten, czy, czy, czy jej by się nie dało zmienić. No i nie wiem, no i sprowadził te, te, te creepy tam z góry. No nie wiem, zapytamy się później, kto, kto to zrobił.
Dobra. Tak, później znajdziemy winnego, ale ekspiarka jest bardzo, bardzo wydajna.
No.
I tutaj jest telemagiczne przejście do, do domu, mojego domku.
No.
Tak. I tutaj taka przepalarka.
Tutaj, tutaj wszędzie, tu była wcześniej jaskinia i się randomowo wkopałam w ziemię.
Tak, i tutaj jest, ja poprowadziłam tunel do endu naszego.
A, ty wykopałaś ten tunel.
Tak, wykopałam go na siedemset dziewięćdziesiąt dwie kratki, tylko on w połowie nie jest ten.
Dobra jest.
Nie jest zamieniony na clearstone i nie ma już wejścia na pochodnie.
Aha.
Tak mniej więcej w połowie.
O, tu, tu gdzieś, tu gdzieś lawa kapie. No to później dokończymy.
No.
No ale i tak.
Tak, i nie ma tutaj torów jeszcze.
No, Helfy zwariowała.
Tak.
No, tu jest wejście do Helfy na górę, a tu co jest?
Które jest nie, tu się spada wodą.
A tu, tu jest winda.
Tak.
Taka, taka w jedną stronę. <laughs>
Taka więc... Tak, i tutaj oczywiście ja sobie tego nie dorobiłam, bo mi się nie chciało, miałam ważniejsze sprawy.
No, oczywiście Helfy.
Tak. Jak kopanie bezsensownej dziury.
No. Dziuły. Tu idziemy do góry.
Do faumy.
Do góry. I tu mamy automatyczną farmę Helfy.
Tu faumę. Tak. I ją tutaj się ściąga i to wszystko leci, ale nie będę wam pokazywać, bo będę musiała to zasiać, a mi się nie chce.
No.
Tak. I jak tutaj miał być mój nowy projekt, ale w końcu straciłam wenę i na razie nie kopię tego.
Aha, nie przestałaś to kopać jednak.
E, tak, na razie. Tu miało być takie wielkie pomieszczenie, miało schodzić do ósmego poziomu aż chyba, albo szóstego. I tam miało coś być, ale jeszcze na razie się chyba wstrzymam z, z tym.
Straszna Helfy.
Tak. Ale my lubimy kopać dziury. Idziesz?
Idę, idę, idę.
Tak. I to wszystko w ogóle jest pod moim domem.
No i... No, no to, to zaraz wyjdziemy, pokażemy.
Pokażemy. Tak.
Dobra. O Jezus, o Jezus, nie spadaj po tej drabinie.
W ogóle jest noc. I ten kurczak, on już tutaj jest od, od chyba dwóch tygodni ten kurczak tutaj stoi.
<laughs>
Naprawdę on w tym samym miejscu stoi od dwóch tygodni. Zostaw go, nie ruszaj go. O.
Że on coś obserwuje.
Tak, on tutaj sobie siedzi.
Dobra, teraz pokażemy tutaj. Aha, tu Helfy zbierała na swój jakiś projekt. Yy,
Tamten, tamtą dziurę i tutaj jest pełno owiec, <laughs> dlatego.
dlatego to jest pełno owiec w trzech kolorach tylko.
Tak. I ogólnie to jest mój dom. Mój dom wygląda tak.
To, to jest domek Helfy. Jest,
I Lidia bardzo chciała tutaj wpaść z zapalniczką.
<laughs> tak, jest, jest ogromny wręcz. Tutaj wchodzimy. I tu na dole mamy magazyn. O Jezus, powiększyłaś magazyn.
Tak. No powiększyłam, mówiłam ci, że go powiększyłam. I tutaj się schodzi i jest ładnie wszystko posegregowane.
Wow! A ja tu nie byłam jeszcze. Ładnie, Helfy, ładnie, no.
No. No, a tuż pod spodem w tym miejscu jest farma. Dlatego sufit w mojej farmie ma taki kształt w niektórych miejscach, znaczy taki wzór.
No tak, no.
No i to jest magazyn, został powiększony.
Tu jest przepalarka.
Tak, i tu jest kowadełko. I tutaj są rzeczy do przepalania.
Kowadełko. E, tu jest stara farma Helfy, która jest jakoś uszczerbiona trochę i w ogóle, znaczy ona ma zniknąć.
Nie, ale w ogóle ktoś mi tutaj podjumał szkło.
<laughs>
Tak, i na razie tutaj hoduję dynię, bo potrzebowałam dyń do mojej dziuły.
No. I tu na górę idziemy.
A na, na, na górze nie jest nadal urządzone.
E.
Tu miał być y, salon, coś w tym stylu. Y, tam jest moja sypialnia, ogranicza się do y, łóżka.
No.
Tak. To by było na tyle.
A tu na górze to nie wiem, co masz na górze.
Tam mam enchanting.
A enchanting masz.
Tak, enchanting.
A tu jest widać taki balkonik. Aha, i tu nie ma nic.
Tak.
A to jest takie fajne okienko, zobaczcie.
Bo to jest strych. No.
Zobaczcie, ale fajnie.
Wschód słońca, zobacz. I te, te owce wszystkie.
No. No.
Tak, te owce znikną stąd kiedyś i będę miała dużo expa.
No, ja też zrobiłam, zaraz zobaczycie, bo ja zbierałam znowu czerwoną wełnę i...
No. A chodź wyjdziemy może tędy, drugim wyjściem. Dobra, to ja pójdę tutaj. Bo tutaj jest takie wyjście na balkonik. Tutaj też można zejść na dół.
A, ty tam. A ja poszłam tyłem, bo ja teraz... O, widzicie to? To zbudowałam, żeby właśnie moje owce się tu
A tu zaraz tam pójdziemy. Bo ogólnie tutaj jest jeszcze mój drugi ogród przy domu, gdzie rosną drzewa giganty.
rozmrażały.
Gdzie ty jesteś?
Tak, Helfy, drzewa giganty. Tu jestem na ścieżce.
Bo ja lubię drzewa giganty.
Tu jest Kostuś.
Tak, i w ogóle tutaj, gdzie jest ten wodospad, to widzę ciebie. Gdzie jest ten wodospad i ten glowstone, to tutaj była Dolly, ale Dolly wam pokażemy zaraz, ale ją przyniosłam, bo mi jednak przeszkadzała.
No.
Bo zasłaniała mój domek. Masz szczałę w nodze.
Bo strzelał mnie.
Tak.
Dupek mnie strzelał.
I tu idziemy, tu są nasze łobory.
Tak, tu fachowo po prostu zajmujemy się rozmrażaniem zwierząt.
Tak.
I tu są nasze... Y,
Tylko ich jest teraz wyjątkowo mało, bo pewnie znowu ktoś nam przyszedł i je podjumał.
no, kurczaczków też jest mało. Bo wierzcie mi, że tyle, ile tu jest kurczaczków, to jest mało.
Tak. To jest mało kurczaczków. To jest mało kurczaczków, bo wcześniej to się nie dało chodzić.
Zazwyczaj to one się stąd wysypują.
Tak. I ogólnie wszyscy przychodzą i nam je podkradają. I tutaj są nasze jeszcze świnki.
Dokładnie.
Świnek też jest bardzo mało.
No, świnek też jest bardzo mało, zazwyczaj jest ich dużo więcej. No i tu są nasze różnokolorowe owieczki.
Tak. Które są się poprzemieszczały czasami niechcący.
No i są w niektórych kojcach są różnokolorowe.
Tak, bo ciężko je potem przemieszczać strasznie.
I pójdziemy teraz do naszej Doli. Doli jest ewenementem,
Tutaj. Tak dalej jest ewenementem.
bo z dwóch białych Doli zrodziła się jako różowa i jest to księżniczka Doli, której zrobiliśmy specjalną zagrodę.
Tak. Tak, i to jest Dolly. Ona jest różowa. I sprowadziłyśmy jej księcia Williama, bo on jest taki ładny limonkowy.
Tak to...
O, tutaj on jest.
No, William.
Tak, i im się urodziło dziecko.
<laughs> A to jest Katrina.
Tak, ona jest żółta. Bo ładny żółty.
No i to jest jej zagroda. Tylko tu nie ma już tego, no.
Wodospadu i nie ma drzewka, bo jakoś nie miałam wtedy weny, żeby ładnie wybudować.
No zbra-, zbrakło po prostu. No i teraz wychodzimy.
Tak, zbrakło.